Dwudziesta piąta kolejka wirtualnej La Ligi. Villarreal, Sevilla, a teraz Betis. Zobaczymy, czy Real Sociedad wypunktuje kolejnego silnego rywala. Valencia ponownie odwiedzi Madryt i tym razem postara się rzucić kłody pod nogi królewskim. Barcelona, Mallorca. Kto inny mógł wyciągnąć Blaugranę z opresji, jeśli nie Rafinha? Brazylijczyk w czterdziestej piątej minucie zdobył jedyną tego dnia bramkę na Camp Nou. Nieco po łebkach, ale Barca zdobywa trzy punkty. Osasuna Espanyol. Gospodarze zdają się powoli wykreślać z ligowej stawki, ich marazm trwa, a goście wiedzą, co robić w takich okolicznościach. Szybko prowadzenie dał im Puado, zaś w czterdziestej minucie, mimo że Aitor w świetny sposób zatrzymał Joselu, to po chwili dobitka Dardera prześlizgnęła mu się pod rękami. Dwie bramki w pierwszej połowie wystarczyły do odniesienia zwycięstwa. Real Andaluzyjski kontra Baskijski, czyli Betis Sociedad. Gospodarze przyjęli szybki cios od Kubo i od samego początku sprawy nie idą po ich myśli. Betis nie wykorzystał tego, że do odrobienia była tylko jedna bramka, co w drugiej połowie się zemściło. Zaskakujący strzał Merino wylądował na poprzeczce, pierwszy do piłki zdążył Oyarzabal i przytomnie dobił ją do pustej bramki. Merino był milimetry od gola kolejki, ale jego zespół miał w tym meczu wszystko. Na kwadrans przed końcem dublet ustrzelił Kubo. Real Sociedad odniósł trzecie z rzędu bardzo istotne zwycięstwo i wygląda, jakby wymazał z pamięci kryzys z końca jesieni. Real Valladolid Girona. Mecz o cenne punkty w kontekście gry o utrzymanie. Wszystkie trzy zgarnęli goście za sprawą trafienia Riquelme z dwudziestej szóstej minuty. Poza tym spotkanie bez większej historii, zatem przechodzimy dalej. Sevilla Celta. Tu co ciekawe, pierwsza odsłona należała do przyjezdnych. Veiga w czternastej minucie na raty pokonał bramkarza, a w trzydziestej drugiej minucie po błędzie obrońcy skorzystał z prezentu i zmusił golkipera do kapitulacji po raz drugi. W Sewilli sygnał do ataku dał En-Nesyri, bo któż inny, ale Celta nie zamierzała zmieniać swojej sytuacji z komfortowej w nerwową i po przerwie gola dołożył Aspas. Wynik ustalił Erik Lamela. Gospodarze znów potrzebowali jednego gola, ale przyjezdni nie pozwolili na dalszą pogoń za wynikiem i zabrali trzy punkty do Galicji. Elche kontra Getafe zero do zera, drugi z rzędu bezbramkowy remis gospodarzy. Spójrzmy więc od razu, co działo się na Estadio de la Ceramica. Rayo broniło się do przerwy, niestety straciło bramkę do szatni i ten gol Baeni ewidentnie się na nich odbił. Po godzinie gry na dwa zero podwyższył Pino. Swoje trzy grosze musiał też dorzucić Gerard Moreno, zaś kropkę nad i efektownie postawił Jeremy Pino. W ostatnim czasie mecze Villarrealu są gwarancją pięknych goli. Moreno, Pino i inni wiedzą, że potrafią uderzyć i często się na to decydują, jak widać słusznie. Rayo zaś ponownie zabiera z wyjazdu bagaż czterech bramek i wypada z czołowej siódemki. Athletic Almeria, kwadrans gry za Sam na sam wychodzi Lazaro, Simon broni, ale futbolówkę dogania Suarez i dobija z ostrego kąta. Goście znowu zaskakują silnego rywala, ale ten reaguje. Wprawdzie dopiero po przerwie, ale do remisu doprowadza Sancet. Niestety chwilę później wszystko się rozsypało i to Almeria wróciła na prowadzenie. Unai Simon to wyjątkowy pechowiec, na Euro dwa tysiące dwudziestego minął się z podaniem z połowy boiska, teraz zagrał prosto do rywala. Niestety jego drużyna tym razem słono za to zapłaciła. Goście sensacyjnie wygrywają. Cadiz, Atletico, Los Piratas, podobnie jak Osasuna, wyraźnie odstają od reszty stawki, jednak w pojedynku z Rojiblancos mieli chwilę radości po tym, jak w trzynastej minucie Oblaka pokonał Sergi Guardiola. Dosłownie chwilę, bo po jedenastu minutach Carrasco wyszedł w powietrze i zamienił dośrodkowanie Griezmanna na gola wyrównującego. W następnej akcji goście już prowadzili, dogranie Griezmanna wykorzystał Morata. Francuz sam wpisał się na listę strzelców w czterdziestej minucie, co prawda Atleti drugą połowę dograli w dziesięciu po czerwonej kartce dla De Paula, ale to nie przeszkodziło Griezmannowi w trafieniu na cztery jeden. Dublet w komplecie z dwiema asystami daje mu tytuł piłkarza kolejki, zaś gościom zasłużone zwycięstwo. Na koniec Real kontra Valencia. Los Blancos nie lekceważyli przeciwnika, natychmiast odważnie na niego ruszyli i już w czwartej minucie Bernabeu cieszyło się z trafienia Karima Benzemy. Nietoperze pokazały zaś, że wywiezienie trzech punktów z Metropolitano nie było przypadkiem. W dwudziestej ósmej minucie mecz od nowa rozpoczął Almeida. Królewscy szybko dostali szansę od losu, spóźnione wejście Diakhabiego i sędzia wskazuje na wapno. Benzema uderzył mocno w środek, ale Mamardaszwili został w blokach i odbił strzał Francuza. Więcej okazji nie było. Drugi raz z rzędu lider traci punkty. W dwudziestej piątej serii gier padły bardzo ważne rozstrzygnięcia. Valencia wywiozła ze stolicy kolejny punkt. Real Betis nie dał rady imiennikowi z San Sebastian. Uległa też Sevilla. Almeria tym razem zgarnęła pełną pulę. A oto jak wygląda teraz tabela. Przewaga Realu zmalała do pięciu punktów. Sevilla zgubiła czołową czwórkę, a z najlepszej siódemki finalnie wypadło Rayo Vallecano. Franjirrojos ustąpili miejsca Realowi Sociedad, który do spółki ze Espanyolem depcze po piętach Betisowi. Almeria zrównała się punktami z Getafe, przegrywa tylko bilansem bramkowym. Małe przetasowania w klasyfikacji strzelców. Moreno konsekwentnie dokłada kolejną bramkę, do drugiej dziesiątki dobija En-Nesyri, za nim Iglesias i duet z Realu. Nieco martwi fakt, że za chwilę z czołowej dziesiątki może zniknąć Robert Lewandowski. Czekamy na przełamanie Polaka. W tym materiale to już wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie na Wirtualnych Ligach.